Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że kolejne podwyżki stukają nam już do drzwi. Dowiemy się, czy Beata Szydło będzie lepszym premierem niż Morawiecki, a Niemcy prowadzą dochodzenie przeciwko Łukaszence. Także zasubskrybuj kanał i lecimy.
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la.
I łapcie się za kieszeń, bo jak podaje Biznes Interia, ostatnia podwyżka akcyzy na używki o dziesięć procent miała miejsce pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. W przypadku mocnego alkoholu spowodowała wzrost wpływów z podatku rok do roku z ośmiu do dziewięciu miliardów przy jednoczesnym spadku sprzedaży ze stu sześćdziesięciu trzech do stu pięćdziesięciu czterech milionów litrów takiego stuprocentowego alkoholu. Podobnie było w przypadku piwa i tytoniu. Sprzedaż spadnie, jednak to nie sprawi, że ludzie będą pili mniej. To znaczy, że staną się lepszymi, nie wiem, chemikami, będą się dokształcać w procesie produkowania alkoholu. Wielu zapewne polegnie na placu boju i oślepnie albo się potruje, ale nasz rząd wstanie i powie, że było warto, bo mamy jeden miliard w budżecie na zasiłki dla tych ślepców. Jak wynika z analiz przedstawionych w Sejmie, prowadzenie odpowiedniej polityki podatkowej jest jednym z podstawowych narzędzi służących ograniczaniu szkód spowodowanych przez alkohol i tytoń. Potwierdzają to też wytyczne Światowej Organizacji Zdrowia, bo to bardzo ważne jest, co oni mają do powiedzenia. Cena alkoholu szczególnie wpływa na zmniejszenie konsumpcji w grupie osób niepełnoletnich. Kłopot polega na tym, że alkohol jest coraz bardziej dostępny w Polsce, bo przy jednoczesnym wzroście średniego miesięcznego wynagrodzenia jego ceny poszły w górę bardzo nieznacznie. W przypadku wódki i piwa oznacza to wzrost dostępności o prawie sto procent w porównaniu z dwa tysiące pierwszym rokiem. Jeśli chodzi o wino, to jego wzrost to ponad dziewięćdziesiąt procent. Wyższe ceny są też motywacją do rzucenia palenia. Szacuje się, że dziesięcioprocentowa podwyżka cen wyrobów tytoniowych przyczynia się do redukcji liczby osób palących o cztery procent. To, że narzędzia fi- fiskalne przynoszą efekty, widać właśnie przy wprowadzeniu opłaty cukrowej. Wpływy do budżetu są z niej niższe niż się spodziewano. W lipcu wyniosły około jeden miliard złotych, a założono, że przez rok będą trzy razy większe, ale widać spadek w kupowaniu słodzonych napojów. Z badania przeprowadzonego przez Instytut Matki i Dziecka wynikało, że odsetek nastolatków, które sięgały po nie co najmniej raz dziennie w dwa tysiące osiemnastym roku wyniósł niemal czterdzieści pięć procent, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym spadł o trzydzieści procent. Największą różnicę było widać w grupie chłopców, wcześniej ponad połowa tak zaspokajała pragnienie. W najnowszym badaniu ich odsetek spadł do trzydziestu sześciu procent. Dziewczynek był o dziesięć punktów procentowych niższy, wyniósł dwadzieścia osiem procent. Producenci ostrzegają jednak, że ciągłe podwyżki nie są metodą, szczególnie, że trudno wskazać cenę, która mogłaby być barierą zakupową. Lata temu w przypadku mocnego alkoholu określano ją na dwadzieścia złotych za butelkę. Ta kwota dawno została przekroczona bez przełożenia na sprzedaż. Poza tym, jak zauważają eksperci, wzrost dochodów sprawia, że kupujemy coraz droższe trunki. Dowodem na to są badania Nielsena, w których wynika, że w dwa tysiące dwudziestym roku ilość sprzedanego alkoholu zmalała o jeden procent, a wartość rynku urosła o siedem procent. Do tego może dojść załamanie krzywej Laffera. W przypadku alkoholu mocnego jesteśmy blisko tego punktu, a to oznacza, że dalsze podwyżki podatków będą skutkować zmniejszeniem wpływów, mówi Witold Włodarczyk, prezes Związków Pracodawców Polski Przemysł Spirytusowy. Dodaje, że taka polityka rodzi niebezpieczeństwo odpływu klientów do szarej strefy. Dobrym przykładem jest Skandynawia, gdzie alkohol jest nawet trzy razy droższy niż w Polsce, jest trudno dostępny, a problem alkoholowy jest bardzo wysoki. To jest właśnie efekt rozwoju, rozwoju bimbrownictwa. Zaznacza, że lepszym sposobem byłoby na przykład postawienie na edukację dotyczącą odpowiedzialności spożycia i zniesienie różnic w opodatkowaniu wyrobów alkoholowych, bo na razie piwo jest pod tym względem uprzywi- uprzywilejowane. No ale to już niedługo, o tym mówiłam też w którymś odcinku, że piwo też dostanie po tyłku. Z kolei znowuż bra- branża browarnicza apeluje, by przy kształtowaniu polityki podatkowej uwzględnić obecną sytuację rynkową. E, czy podnoszenie cukrowego podatku jest wyjściem? Nie, bo człowiek ten, który nie powinien, bo jest od cukru uzależniony i tak go kupi. Zamiast podnosić ceny, może ktoś by w końcu zaczął dbać o to, czym Polacy muszą się żywić. Ile jest syfu w mięsie, w rybach. Biedniejsi ludzie często sięgają po żywność wysoko przetworzoną. Nie wiem, gdzie jest większy problem w Polsce. W alkoholizmie czy w insulinooporności. Bo według mnie to jest jakaś już pandemia. Znam więcej osób, które są, e, które mają insulinooporność albo cukrzycę któregoś typu niż alkoholików. Naprawdę. Bo to, że nie pijemy słodkich napojów, nie znaczy, że całym syfem nie raczą nas gdzie indziej. W kabanosach nawet co niektórych jest cukier. Słodziki, substancje słodzące, w mięsie chemikalia, sterydy, woda, obrzydlistwo. To jest to właśnie takie nasze pożywienie. I co z tego, że ten dzieciak nie wypije napoju słodkiego z puszki? Jak mu matka ugotuje obiad z marketowego mięsa. I żeby nie było, sama z tego mięsa gotuje, bo nie ma możliwości kupienia innego i lepszego. I właśnie w ten sposób doskonale je, wiem, że to jest... I te warzywka napędzane, nie wiadomo czym i w jakich ilościach. Dajcie spokój, my musimy zacząć dbać o świadomość Polaków, żeby wiedzieli, co nam do tego jedzenia wiecznie dosypują i że w tym jest problem. A później nie wiadomo, co jest pierwsze, otyłość czy cukrzyca. I możesz sobie tam przysięgać, że ty słodkiego nie jesz, nie pijesz, nie palisz papierosów, a chorujesz. I od czego chorujesz? Skoro wszystko robisz dobrze. No od tego żarcia.
Znowu chodzą plotki, że Beata Szydło zostanie premierem. Według mnie może być tak, że prezes wystawi swoją ulubienicę, bo jednak nawet jak miała wpadki, to dawno, już są zapomniane, no i skubana była na tamte czasy bardzo lubiana i kojarzy się wielu ludziom dobrze i wielu ludziom z tym, że po prostu im się należało. No ale kto by to rozpamiętywał? Bo jak podaje R M F, wiceminister sprawiedliwości przyznał, że relacje z Brukselą pogorszyły się. To nie oznacza, że nasz rząd jest temu winien, bo on jest katalizatorem tych relacji. Od kilku lat obserwujemy sytuację, w której Unia Europejska próbuje dzięki wsparciu opozycji poszerzać swoje kompetencje. W ramach koalicji decyzję o desygnowaniu kandydata na premiera ma w rękach Prawo i Sprawiedliwość. Tak na pytanie o to, czy Beata Szydło byłaby lepszym premierem niż Mateusz Morawiecki, odpowiedział w porannej rozmowie z R M F F M Sebastian Kaleta. Wcześniej Patryk Jaki napisał, że gdyby Beata Szydło była szefową rządu, to podjęłaby decyzję o zablokowaniu budżetu Unii Europejskiej. Nie jest tajemnicą, że Solidarna Polska w tym aspekcie blokowania budżetu Unii Europejskiej z panem premierem się różniła. Mieliśmy inną propozycję działania, pan premier podjął inną decyzję, opinia publiczna może dokonywać oceny skutków tej decyzji, zaznaczył Kaleta. My od wielu lat wskazujemy, że w ramach rozmów z Unią Europejską nie powinniśmy być nastawieni na kompromis, który zostanie uszanowany przez Komisję Europejską. Pan premier Mateusz Morawiecki od początku dwa tysiące osiemnastego roku liczył na to, że w dobrej wierze, że pewne udogodnienia zostaną uszanowane. Tak nie było. Z tego powodu między innymi wskazujemy, że mieliśmy inne pomysły w tej sprawie, dodał wiceminister sprawiedliwości. W ramach rozmów koalicyjnych pokazujemy Prawu i Sprawiedliwości, że są obszary funkcjonowania państwa, w których osoby z Solidarnej Polski mogłyby być wartością dodaną, mówił Sebastian Kaleta w internetowej części porannej rozmowy w R M F F M. Przede wszystkim po dymisji Janusza Kowalskiego ten wakat nie został uzupełniony w tym ministerstwie. Oczywiście w tym Ministerstwie Aktywów Państwowych. Dodał właśnie wiceminister sprawiedliwości. Robert Mazurek zapytał swojego kolegę, yy, yy, swojego gościa również o to, czy dotowanie przez Marcina Warchoła ze środków Funduszu Sprawiedliwości Rzeszowskich Ochotniczych Straży Pożarnych w czasie kampanii na prezydenta Rzeszowa było zbiegiem okoliczności. Nie znam harmonogramu wszystkich dofinansowań, nie znam procesu decyzyjnego, dlaczego akurat w tym terminie podjęto taką właśnie decyzję, odpowiedział Kaleta. Przed zmianami nie było Funduszu Sprawiedliwości i na pomoc pokrzywdzonym wydawano jeden milion złotych. Teraz wydaje się ponad osiemdziesiąt milionów, jest czterysta ośrodków pomocy, mówił przedstawiciel Solidarnej Polski. Patryk Jaki wiadomo, że lubi Beatę Szydło, wiemy też, że skumał się z Ziobro, a Ziobro nazwał Morawieckiego miękiszonem, więc można się spokojnie spodziewać tego, że będą pod nim dołki kopać, bo przecież jest to stanowisko, które właśnie brakuje na przykład Ziobrze do swojej kolekcji stanowisk. W ogóle weźcie sobie to wyobraźcie.
Minister sprawiedliwości, prokurator generalny i premier w jednym. Władza absolutna. Także jak oni się tam dogadają, tak my będziemy żyć. Niestety już teraz od nas nic nie zależy, no chyba że kolejne wybory. No to się Łukaszenka zdenerwuje, bo wiecie jak to jest, jak jakieś dochodzenie przeciwko niemu będzie. Jak Niemiec będzie robił przede wszystkim, chociaż to Polaków ma za robaków, to jednak jak się chłop dowie, to na pewno jego odpowiedź będzie taka dosadna i wbijająca w fotel. Jak podaje Interia, niemieckie służby odnotowują coraz większą liczbę migrantów przybywających do Niemiec z, z Białorusi. Tylko w miniony piątek było ich dwieście dziewięćdziesiąt jeden takich prób nielegalnego przekraczania granicy polsko-niemieckiej. W większości byli to młodzi mężczyźni, głównie z Iraku i Syrii, podaje gazeta. Z bilansu Policji Federalnej wynika, że od sierpnia z Białorusi do Niemiec przybyło blisko cztery tysiące migrantów, tylko w pierwszym tygodniu października było ich tysiąc sto osiemdziesiąt trzy i tendencja ta ciągle rośnie. Ale zobaczcie, jak się zmieniła narracja, nie? Już nie ma dzieci i kobiet, teraz są młodzi mężczyźni. A w dwa tysiące czternastym roku był płacz i lament. Dla władz niemieckich sprawa jest jasna. Chodzi o szantaż ze strony białoruskiego dyktatora Aleksandra Łukaszenki, mający spowodować zniesienie nałożonych na Białoruś sankcji poprzez zorganizowany przez to właśnie państwo przemyt ludzi do Europy. Niemieckie władze prowadzą sobie obecnie śledztwo w sprawie Łukaszenki jako organizatora tego przemytu. Tak przekazuje Bild. Migranci zaczynają swoją podróż do Niemiec na lotniskach w Bagdadzie, Dubaju, Bejrucie, Ammanie, Stambule, a od połowy września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku także w Damaszku. I to z białoruskimi wizami studenckimi. Po przybyciu do Mińska lokalna straż graniczna lub milicja przewozi ich w rejon granicy z Polską, w miejsca niepilnowane przez Polską Straż Graniczną. Po dostaniu się na terytorium Unii Europejskiej migranci udają się do Niemiec. Tak opisuje ten proceder Bild. Według informacji gazety migranci muszą zapłacić nawet cztery tysiące euro za ten organizowany przez białoruskie państwo przemyt. Ośrodek przejściowy dla migrantów w Brandenburgii jest sukcesywnie zapełniany. Wciąż organizuje się tam dodatkowe miejsca, między innymi w ogrzewanych namiotach i kontenerach. Władze niemieckie są też zaniepokojone migrantami z ośrodków w Grecji, którzy także za cel obrali sobie Niemcy. Ponad trzydzieści trzy tysiące wniosków o azyl oczekuje obecnie na rozpatrzenie w Federalnym Urzędzie do Spraw Migracji i Uchodźców. No to kurde, wstrzymajcie przyjmo- przyjmowanie wniosków o azyle i inne ochrony, bo jaki azyl, jak u nich nie ma wojny? Może ja pojadę o azyl, aby mnie ochronili przed ciągłymi podwyżkami podatków. A Niemcy jak się tak bardzo boją, to niech nam pomogą strzec e, granicy. Niech okażą wsparcie Polsce, Litwie, Łotwie, bo serio, jeśli nie kiwną palcem i nie pomogą, to osobiście bym ich tam wszystkich Do Niemiec woziła i niech się martwią. U nas azylu brak. Wywalić pod niemiecką granicę i niech się dzieje, bo to już zaczyna być po prostu nudne. A proceder się nasila, a nie zmniejsza. W Polsce niedługo będzie zima, stan wyjątkowy się skończy. Zaraz będą wszyscy płakać, że ludzie zamarzają, świąteczna atmosfera pod marką Coca-Cola wejdzie za mocno i dopiero będzie się działo. Strajki, protesty, pikiety i zamieszanie. Do tego ludzie są już zmęczeni pandemią, lockdownem, antidotumami, polityką tego państwa z kartonu, koalicją, opozycją, co rusz kolejnymi zmianami w szkolnictwie. Mam wrażenie, że ktoś chyba próbuje i tak pompuje to społeczeństwo i patrzy, kiedy, kiedy to wybuchnie. Długo takiego napięcia na pewno nie wytrzymamy, pozagryzamy się za tych migrantów, za tę Unię, za wszystko, co się dzieje i działo dookoła nas. A po komentarzach niektórych może, mogę śmiało stwierdzić, że to się już chyba zaczęło. No nic, żegnam, do zobaczenia jutro o piętnastej. Dajcie znać, czy będziecie słowo na koniec odcinka to podwyżka, a ja buziam pa. A każda podwyżka dostanie serducho, zapomniałam.
La la, I love, I love, I love you like la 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 la. I love you like la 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 la.